Bogu. Bracia i siostry, myślę, że jesteśmy w dobrym miejscu. Mamy taki dobry czas, aby wielbić naszego Pana, wywyższać Go, ale również, aby się tu uczyć. Nadal jesteśmy na wykładach, jeżeli mogę tego słowa użyć. Nadal jesteśmy na zajęciach, na lekcji, jakkolwiek to nazwiemy. Ale jesteśmy u stóp naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. I poprzez śpiewane pieśni, poprzez zwiastowanie słowo, modlitwy, Pan uczy mnie i Ciebie, abyśmy się zbliżyli do Niego, abyśmy podążali za Nim. W pieśni, której śpiewaliśmy teraz, że Pan woła spracowanych, zatroskanych, obciążonych, chorych, słabych, wszystkich woła. To Pan daje gwarancję, że u Jego stóp możesz znaleźć pocieszenie, że u Jego stóp możesz mieć zwycięstwo i zwycięskie życie prowadzić. Kiedy brat Samuel na samym wstępie dzielił się miejscem Bożego Słowa, kiedy uczniowie, będąc w łodzi z Panem Jezusem, byli zakłopotani, że ten, w którym mieli mieć oparcie, ten, w którym, z którym wiązali nadzieję i przyszłość i, i pewne zwycięstwo, okazało się, że śpi, że nic sobie z tego nie robi, że my giniemy. Wiecie, my poprzez właśnie, ale naszą wyobraźnię czasem tak to widzimy i tak to postrzegamy. Że Pan Jezus jakby sobie drzemnął, nic sobie z tego nie robił. A jednak słowo, które kolejno słyszeliśmy, które mówiło, że On więcej na mnie i na ciebie nie nałoży, jeżeli nie, nie potrafilibyśmy tego znieść. Że nie potrafilibyśmy sobie z tym doświadczeniem poradzić. Czy z tym czasem nawarstwieniem się różnych sytuacji, różnych spraw. Tylko my w tej chwili zapominamy, że, że Pan Jezus obiecał nam, że zawsze będzie nam towarzyszyć. I w danym momencie przychodzi trudna sytuacja, jakaś dolina, jakieś doświadczenie i zapominamy, widzimy tylko siebie i że się borykamy z tą sytuacją.
To właśnie miejsce pokazuje, że, że tak to apostołowie postrzegli, że my tu y, męczymy się, my tu robimy wszystko, żeby tą wodę wylać z tej łodzi, ona się wlewa różnymi sposobami, a, a Pan Jezus sobie w najlepsze śpi. No, oburzeni. I często my tak jesteśmy oburzeni. Często może jesteśmy zagniewani, że Panie, nie widzisz mojego problemu, nie widzisz mojej sytuacji. Pan widzi. Pan widzi każdą naszą sytuację. Każdego z nas. I chwała Bogu za to, że dziś, będąc tutaj, możemy się uczyć, możemy korzystać z kolejnej lekcji. Uczę się również i ja razem z wami, że Pan Bóg jest tym, który nas nie opuści. To nie człowiek, nie kaznodzieja, nie pastor daje tę gwarancję. Tak nie jest. To Pan Jezus powiedział, że będę z wami aż do skończenia świata. My tylko powtarzamy, my przypominamy, abyśmy właśnie naszą postawę, nasze budowanie, nasz fundament stawiali na tej pewnej skale, którą jest Jezus Chrystus. Abyśmy zawsze tymi myślami wracali, że pomimo trudności, pomimo tego, że, że jesteśmy w trudnej sytuacji, jesteśmy w ręku naszego Zbawcy. Brat Gracjan powiedział już na koniec, że abyśmy jedni za drugimi, bracia, siostry, modlili się, wstawiali się, bojowali jeden o drugich. Wiecie, to jest nasze, nasz obowiązek, nasze zadanie. Niedawno y, przypominaliśmy sobie słowo, kiedy Elizeusz, Elizeusz modli się o swojego sługi. Elizeusz był dla swojego sługi błogosławieństwem. Modlił się o niego. Nie pozostawił go w sytuacji, niech sobie tak radzi jakoś sam. Widocznie, widocznie tylko tyle jest mu dane. Tak możemy też spojrzeć. A jednak Elizeusz modli się o swojego sługi, mówi: Panie, otwórz jego oczy. Dlatego chciałbym na nowo przypomnieć sobie i wam, że możemy być bracia i siostry dla siebie błogosławieństwem. Możemy i winniśmy wspierać się jeden drugiego, to co tu zostało podkreślone.
Chciałbym z Bożej łaski, abyśmy przypomnieli również sobie pewne słowo z Ewangelii Mateusza z osiemnastego rozdziału. Ewangelii, Ewangelia Mateusza, ósmy rozdział. Słowo, które również jest dla nas pewnym pouczeniem i będziemy podążać od dwudziestego pierwszego wiersza. Osiemnasty rozdział Mateusza od dwudziestego pierwszego wiersza. Wtedy przystąpił Piotr do niego i rzekł mu: Panie, ile razy mam odpuścić bratu memu, jeżeli przeciwko mnie zgrzeszy, czy aż do siedmiu razy? Widzimy Piotra, który zadaje pytanie, ale również udziela jakby odpowiedzi. Mówi: Panie, czy ile razy mam odpuścić memu bratu, jeżeli przeciwko mnie zgrzeszy? Czy aż do siedmiu razy? Zadaje pytanie, ale też daje pewną sugestię i widzę w tym jakby pewną odpowiedź, że być może oczekiwał jakiejś pochwały, być może oczekiwał, że Piotrze, dobrze mówisz, że tak jest, tak ma być. Nie raz, nie dwa, nie trzy, ale siedem, Piotrze, jest okej. Czy tak? Pan Jezus odpowiada: powiadam ci nie do siedmiu razy, lecz do siedemdziesięciu siedmiu razy. I kiedy patrzymy z perspektywy człowieka, kiedy patrzymy z takiej ziemskiej perspektywy, to jest to niemożliwe. To jest to nie do udźwignięcia. To jest to nie do, nie do zrozumienia w ogóle, jak można, ile razy mam odpuścić memu bratu, jeżeli przeciwko mnie zgrzeszy. I Pan mówi, że do, nie do siedmiu, do siedemdziesięciu siedmiu razy. Wiecie, i to jest miejsce, nad którym my winniśmy się pochylać. Czy jesteśmy gotowi, czy jesteśmy, czy na tyle obraz Jezusa Chrystusa został w nas wyryty, że jesteśmy gotowi bratu, siostrze przebaczyć. Jakkolwiek krzywdę nam uczynił, werbalnie, słownie, nie ma znaczenia, ale doznaliśmy krzywdy. Czujemy się pokrzywdzeni, czujemy się zranieni, czujemy się w jakiejś sytuacji, no my w tej dobrej jesteśmy, bo Jak to się ma? I Pan Jezus mówi, że masz mu przebaczyć. Jeszcze jest jedna kwestia, taki wątek, czy, czy, bo z tego jakby miejsca wynika, że Piotr zadaje pytanie, ile razy mam przebaczyć, jeżeli przeciwko mnie zgrzeszy, jakoby, jakoby ten ktoś przychodzi i szuka takiego zadośćuczynienia, szuka takiej łaski przebaczenia. A co jest, kiedy nie przychodzi? Co się dzieje w naszej sytuacji, kiedy ten ktoś, nasz brat czy siostra, nie przyjdzie i nie poprosi o to przebaczenie, nie przeprosi za ten występek, za tą sytuację, jaka miała miejsce? A myślę, Pan Jezus w swojej modlitwie, w modlitwie, której uczył uczniów, apostołów i mówi, a wy gdy się modlicie, między innymi mówi takie słowo. Odpuść, Ojcze, nam, odpuść mi, jak my odpuszczamy naszym winowajcom. A zatem, kiedy my nie odpuszczamy, kiedy my nie przebaczamy, nie mamy czego oczekiwać, że nasz Ojciec nam odpuści. Że nasz niebiański Ojciec nam przebaczy. Warunek płynie z tego taki, i myślę i z innych miejsc również, tu wyraźnie to widać, odpuść mi moje winy, jak ja odpuszczam moim winowajcom. Nie przyszedł winowajca, nie poprosił, nie przeprosił. Mam argument, ażeby to zatrzymać. Tak nie powinno być. Boże Słowo pokazuje nam, że tak nie powinno być. Pan Jezus tak nas nie uczy i myślę, w takie ślady powinniśmy wstępować. Bez względu na to, czy ktoś przyjdzie, czy nie przyjdzie, winniśmy pochylić się nad tym i przebaczyć z wnętrza naszego serca. Bo czasem można powiedzieć, czasem można użyć tego słowa przepraszam, proszę o wybaczenie, ale gdzieś w sercu nosimy gorycz. Gdzieś w sercu nie potrafimy się z tym zgodzić. Gdzieś w sercu nie potrafimy jakby do końca zaakceptować takiego stanu, że przecież została mi wyrządzona krzywda. Wiecie, tego uczę się ja, dlatego się również z wami dzielę. Że to słowo poucza mnie, aby tak właśnie postępować.
Kiedy ktoś przeciwko mnie czy tobie, bracie, siostro, przyjdzie, zawini, przyjdzie bądź nie przyjdzie, mamy w obowiązku, ażeby wymazać to. Jest pewna trudność, bo y, czasem właśnie jest tak, że gdzieś tam w głowie, gdzieś tam na tej twardym dysku, jak to się kolokwialnie mówi, jest ten zapis, że ktoś tej krzywdy dokonał. I on wtedy się gdzieś jakby uaktywnia. Myślę, że kiedy jest głębi serca, nie ma tego przebaczenia. Przychodzi jakaś kolejna zadra, kolejna sytuacja i coś się znowu odnawia. Gdzieś tam szybko na tym dysku się poszuka coś i, i, i aha, to dlatego, to, to, to tego. Wiecie, jesteśmy, dlatego winniśmy się nad tym zastanawiać, żeby odpuścić z serca mojemu bratu i siostrze. I wrócić jakby do stanu pierwotnego, że jakby do tego miejsca sprzed sytuacji. Były dobre relacje, było dobre spojrzenie, była akceptacja, był uśmiech na twarzy i, i wszystkie inne rzeczy. I coś się wydarzyło i już nie jesteśmy tacy jak, jak wcześniej. I Pan Jezus, kiedy kolejno chce posłużyć pewnym przykładem, mówi, odpowiada Piotrowi, ale myślę, że nie tylko. Dlatego Królestwo Niebios podobne jest do pewnego króla, który chciał zrobić obrachunek ze sługami swymi, a gdy zaczął robić obrachunek, przyprowadzono mu jednego dłużnika, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. A ponieważ nie miał z czego oddać, kazał go Pan sprzedać wraz z żoną i dziećmi i wszystkim, co miał, aby dług został spłacony. Wtedy sługa padł przed nim, złożył mu pokłon i rzekł: Panie, okaż mi cierpliwość, a oddam ci wszystko. Wtedy Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. A gdy sługa wyszedł, spotkał jednego ze swych współsług, który był mu winien sto denarów i pochwyciwszy, dusił go i mówiąc: oddaj coś winien. Wtedy współsługa jego padłszy na kolana, prosił go, mówiąc: okaż mi cierpliwość, a oddam ci wszystko. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. A współsłudzy jego, widząc to, co zaszło, zasmucili się bardzo i poszedłszy, opowiedzieli to panu swemu wszystko, co się stało. Wtedy przywołał go pan jego i rzekł mu: sługo zły, wszystek tamten dług darowałem ci, boś mnie prosił. Czy i ty nie powinieneś był zlitować się nad współsługą swoim, jak i ja zlitowałem się nad tobą? I rozgniewał się pan jego i wydał go katom, żeby mu oddał cały dług. Tak i Ojciec mój niebieski uczyni wam, jeśli każdy nie odpuści z serca bratu swemu.
To jest słowo Pana Jezusa. Jego wypowiedź, Jego charakter, myślę, Jego postawa, Jego ślady, które pozostawił dla nas do naśladowania. To jest jeden ze śladów, o których, o których Pan Jezus mówi. Daje, daje pewien obraz o, yy, daje pewien obraz o sytuacji, która dotyczyła yy, pewnego długu i kiedy, kiedy król robił obrachunek ze sługami swoimi, przyprowadzono dłużnika, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Nie chcę tu wymyślać, ani nie sięgałem do, do historii, ile talent ma wartości, czy miał, czy dzisiaj ma, nie o to chodzi. Chodzi o to, że był mu dłużny pokaźną sumę. A ponieważ nie miał z czego oddać, kazał go sprzedać i wraz z jego żoną, z jego dziećmi, z jego dobytkiem, ze wszystkim, co miał, aby został ten dług spłacony. Ale gdy sługa zwrócił się o prośbę, o pomoc, okaż, Panie, cierpliwość, a oddam Ci wszystko. I tu widzimy jakby ten element prośby. Widzimy ten element, kiedy winowajca zwraca się do dłużnika o taką, o taką darowanie długu. To jest jasne. I wtedy Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Chciałbyśmy poprzez to miejsce spojrzeli na siebie. Bracie, siostro, drogi przyjacielu. Ilekolwiek mieliśmy długu, jakikolwiek mieliśmy dług, a pewnie każdy miał różny. I u naszego Pana nie ma takiej segregacji, nie ma półkowania, że yy, mało jest w stanie przebaczyć, więcej zastanowi się, jeszcze więcej, no może nie do końca. Chciałbym, abyśmy spojrzeli przez y, sytuację łotra, który był na krzyżu. On tam za darmo nie wisiał, my wiemy, y, taką historię znamy. Y, miał na swoim koncie pewne wybryki w życiu, być może kogoś życia pozbawił i wiele, wiele innych rzeczy i za darmo tam nie widział, nie wisiał. Jedynie niewinny, który tam był, to był Pan Jezus. Oddał swoje życie za nas grzesznych, za nas winnych. To my byliśmy, mielibyśmy być na tym miejscu. I nieważne, ile długu narobiliśmy w życiu, ile narobiłem ja, czy ty, bracie i siostro. Pan Jezus jest gotowy spłacić ten dług. Był gotowy, jest gotowy i będzie.
I spłacił go. I z tą ufnością właśnie winniśmy do Niego zawsze przychodzić. I co się dzieje, kiedy, kiedy my jako doświadczyliśmy tej Bożej łaski, kiedy doświadczyliśmy spłaty te, tego długu, który by, byliśmy winni naszemu Panu za nasze postępowanie, że na, za nasze czyny, zachowanie. I teraz jest współ jakiś nasz winowajca. Coś nam, coś nam skrzywdził, coś się wydarzyło, a my nie jesteśmy gotowi. To jesteśmy właśnie w tym miejscu tego sługi, gdy dwudziesty ósmy wiersz mówi, a gdy ów sługa wyszedł, spotkał innego ze swych współsług. Ten sługa króla spotkał swojego sługi, który był mu winny sto denarów. Ja myślę, różnica, różnica jest pomiędzy dziesięć tysięcy talentów a sto, sto denarów. Różnica pewnie jest. I nie wchodzę w to jaka. I daje Pan Jezus obraz, że pomimo tego, jacy byliśmy, czy czasem nam się zdarza, że upadniemy i popełniamy błąd, jacy jesteśmy, przychodzimy do Pana, prosimy o wybaczenie, prosimy o łaskę i Pan zadość uczyni dla każdego. I tak czyni, bo taki jest nasz Pan i Zbawiciel Jezus Chrystus. Ale chce poprzez to miejsce pokazać i dać do zrozumienia Piotrowi, uczniom, którzy to słuchali, ale również i dzisiaj nam. Abyśmy byli gotowi przebaczyć. Nie siedem, a siedemdziesiąt siedem razy. Abyśmy byli gotowi puścić w to w niepamięć. Bo tak do tego mnie zobliguje Boże Słowo. Tak mnie do tego zobliguje właśnie naśladownictwo, uczniostwo Pana Jezusa. Będąc uczniem Jego, winienem wstępować w Jego ślady. I tylko wówczas Pan Jezus jest gotowy się przyznać do mnie i do ciebie. Tylko wówczas może spływać Boże błogosławieństwo na mnie i na ciebie, kiedy jesteśmy gotowi przebaczyć naszemu bratu i siostrze, o którym, o którym tu widzimy. Wtedy współsługa jego patrzy na kolana, prosił go, mówiąc: okaż mi cierpliwość. I nie zawsze może doświadczamy sytuacji, że brat czy siostra przychodzi i pada przed nami na kolana, prosi o łaskę, prosi o wyrozumiałość, prosi o, o wybaczenie. Nie zawsze tego doświadczamy. I nie zawsze tak pewnie, pewnie będzie. Jest dobrą rzeczą, kiedy jesteśmy gotowi przyjść i powiedzieć: przepraszam, źle postąpiłem, źle się wypowiedziałem, inaczej to myślałem, tak nie miało być.
Jest dobrą rzeczą, ale kiedy nie przyjdzie, tu mam pytanie do siebie i do każdego z nas. Co kiedy nie przyjdzie? Czy mamy w obowiązku, czy nie mamy? Pochylmy się nad tym zgodnie z tą modlitwą, którą uczył Pan Jezus. Jeżeli wy nie odpuścicie waszym współwinnym, tak i Ojciec wasz nie odpuści wam waszych przewin. Dlatego mówiąc tą modlitwę Ojcze Nasz, którą myślę każdy z nas mówi codziennie i, i, i pochyla się nad tą modlitwą, zastanawia się, aby to nie było tylko przeczytane czy wypowiedziane z pamięci, ale byśmy się pochylili. Panie, czy odpuściłem z serca, tak jak to trzydziesty piąty wiersz mówi, tak i Ojciec mój niebieski uczyni wam. Czy tak chcemy być rozgrzeszeni? Czy tak chcemy być wypunktowani? Czy tak chcemy być, mieć to na koncie? Jak my pozostawiamy na koncie pewne długi? Dlatego Pan Jezus mówi dość wyraźnie i jasno, tak Ojciec mój niebieski uczyni wam, jeśli każdy nie odpuści z serca swego bratu swemu, siostrze, komukolwiek. Dlatego niech Boża łaska będzie z nami, abyśmy mogli wzrastać w naszym Panu, abyśmy mogli właśnie odpuścić z serca, pochylając się nad tym słowem, wiecie, rozważając to słowo, Duch Święty ma moc, aby nas poprowadzić. Duch Święty ma moc, aby nas przeprowadzić, aby nas pokierować, aby zmiękczyć nasze serca, które czasem są może twarde, nieczułe, czasem myślimy tylko o sobie, o swoich ambicjach. Mówię, nie mówię pod adresem żadnego z was, żeby było jasne, bo nie o to chodzi. Sam się uczę, nie jestem doskonały, sam chcę wstępować w te ślady, o których Pan Jezus mówi, aby na moim koncie nie było takiej sytuacji, kiedy mój Ojciec powie, że uczynię ci tak samo, jak ty postąpiłeś z tą siostrą, czy z tym bratem, czy z tym bliźnim. Dlatego rozważam, pochylam się nad tym słowem. Nie chciałbym być w takiej sytuacji, kiedy Pan Bóg kiedyś mi zarzuci, że nie uczyniłeś tego z serca. Nie uczyniłeś tego w takiej myśli, o której ja tu mówiłem i dość wyraźnie zapisane.
Trzydziesty czwarty wiersz jest tragiczny, kiedy go rozpatrzymy i taki miałby być nas, nasz koniec dosłownie, to zobaczmy, w którym miejscu jesteśmy, jeżeli nie odpuszczamy. Rozgniewał się Pan jego i wydał go katom, żeby mu oddał cały dług. A czy my jesteśmy gotowi spłacić nasz dług? Nie byliśmy, nie jesteśmy i z innych miejsc też ta, yy, ta lekcja dla nas płynie, że nie ma ani jednego sprawiedliwego, nie ma ani jednego doskonałego. Cały czas potrzebujemy Bożej łaski, Bożego miłosierdzia, potrzebujemy świętej krwi Pana Jezusa Chrystusa, aby nas omywała z naszych grzechów, z naszych win, z naszych niedomagań. Jeżeli to czynimy, zachowujemy serce czyste, zachowujemy pokój, czyste sumienie. Jesteśmy otwarci przed Panem i Duch Święty jest gotowy, aby nas poprowadzić do zwycięskiego życia. Niech Bóg was błogosławi, niech On pomoże nam, abyśmy wchodzili w ślady naszego Pana Jezusa Chrystusa każdego dnia. Między innymi po to tu się zbieramy, po to tu się spotykamy, aby uwielbić naszego Pana, aby Jego wywyższyć, aby Go błogosławić, aby Mu dziękować. I bez względu na to, w jakiej sytuacji jesteśmy, lepszej, gorszej, w dolinie, w doświadczeniu, w chorobie, w czymkolwiek, miejmy świadomość, że jesteśmy Bożymi dziećmi, że jesteśmy Jego własnością, jesteśmy w Jego ręku. I nawet kiedy nam się wydaje, że On śpi w łodzi, to tak nie jest. To Pan Jezus ma czujność. I wtedy mówi, dlaczego jeszcze wiary nie macie? On jest wokół nas. To nam się czasem wydaje, że Pan Jezus zasnął, ale tak nie jest. Niech Bóg nas błogosławi, każdego osobiście, niech nas poucza poprzez swoje słowo, niech Duch Święty nas napomina, pociesza, wprowadza w każdą prawdę, bo to jest Jego zadanie. Duch Święty ma moc, aby nas przeprowadzić, ale na ile my udostępnimy nasze serca, nasze wnętrza, aby, go, aby nas poprowadzić. Niech będzie Jego imię uwielbione i wywyższone. Przyjdźmy na kolana i błogosławmy naszego Pana. Amen.